Dovakiin, Dovakiin, naloksin rosvarin, Wodain vokul, maferakastval, Arfinor palgan, fudnos honsin drossan, Dovakiin, fahin, kogan mundra.
I jesteśmy przed niedaleko Wichrowego Tronu. Wejdę tu kilka razy, żeby rozpocząć quest i wylewelować sobie poziom. By w końcu zdobyć nową kolczugę. Porozmawiamy z nim?
Potrzebujesz transportu?
Powiedz mi o Wichrowym Tronie.
Mogę ci powiedzieć, że to stare miasto. Pałac Królewski jest starożytny. To nie jest bezpieczne miejsce dla przybyszów. Mroczne elfy zostały zmuszone do mieszkania w slumsach zwanych Szarą Dzielnicą.
No, szara skóra, no to rozumiem.
Argonianie nie mogą nawet mieszkać w obrębie murów. Wszyscy tkwią w dokach.
Co? Co to za zniewaga?
W gospodzie pod knotem jest niezłe żarcie i tani nocleg. Są gorsze miejsca.
Czy to miejsce jest jak RPA, gdzie rządzi apartheid? Rany, muszę powinno wybierać słowa przed zaczęciem kręcenia. No to zobaczmy, co się dzieje. Du, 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 dun.
Proszę.
Oho, coś ciekawego.
Jesz naszą strawę, zanieczyszczasz nasze miasto swym smrodem i nie chcesz pomóc gromowładnym.
Ale my nie stoimy za żadną ze stron, bo to nie nasza wojna.
O, apartheid w akcji.
Hej, może szaroskórzy nie pomagają w wojnie, bo są cesarskimi szpiegami?
Cesarscy szpiedzy? Chyba nie mówisz poważnie.
No nie, no ma ciemną skórę, jak to możliwe?
Może wpadniemy do ciebie dziś w nocy, mały szpiegu. Wiemy, jak dowiedzieć się, czym naprawdę jesteś.
Mrocznym elfem jest. Jeju. Tępi ci goście.
Nienawidzisz mrocznych elfów? Przychodzisz, by nas karcić i kazać się wynosić?
Nie, rasistą nie jestem.
W takim razie jesteś w złym mieście.
Jak to w złym? Tutaj jest parę questów.
Wichrowy Tron to siedlisko uprzedzeń i umysłowego ograniczenia. Nie jest ciebie godne.
Bo nagle tamci Nordowie sprawali kłopoty.
Nic nowego.
Może jakieś małe zadanie zrobię.
Większości Nordów mieszkających w Wichrowym Tronie za bardzo nie obchodzimy. Ale Rolf jest zdecydowanie najgorszy. Lubi upijać się i łazić po szarej dzielnicy we wczesnych godzinach porannych, obrażając nas.
<laughs> O. No, ciekawe zajęcie.
Doprawdy czarujący typ.
Pewnie jeszcze zbiera aluminium, co? Dlaczego kto by mieliby cię brać za szpiega?
Niektórzy Nordowie wynajdują sobie każdy powód, byle tylko okazywać nam pogardę.
Ja nie, ja tylko zabijam jak już.
Ale nie tylko mroczne elfy są celem ich nienawiści. Prześladuje się także Argonian.
<laughs> Nie, tylko nie ich!
Chyba każdy, kto nie jest Nordem, musi przygotować się na udrękę.
Te kochane jaszczurki. Szczęśliwie nie jestem. Chociaż jak byłem Argoninem, no.
Bezpiecznej podróży.
Czyli też mnie zbytnio nie lubili.
Dobra. Jest godzina 8:12. Ludzie idą zazwyczaj do roboty. A my, no to pójdziemy kupić coś. Parę mikstur.
Posłużyć moim dobrym młotem?
Próbowałabym więcej, ale komu potrzebne kłopoty z tymi wszystkimi Nie.
Dziewczyno, mówiłem ci, żebyś nie ruszała moich
Tu potem rozwiniemy kowalstwo sobie. A my szukamy tutaj sklepu o nazwie Biała Ampułka.
A ja swoje.
Chyba tutaj.
Nie miałam go w ręku.
Nie, kwatera kowala. No rany, przecież to było kowadło.
Młoty nie mają.
Gdzie tu...
Popatrz za piecem. Chyba tam go widziałam.
Nie, ma na plecach młot.
O!
Kurczę, gdzie to, jest, gdzie to było? No to też nie lubię tego miasta, bo łatwo się tu pogubić. Gorsze niż te Markarth. Siema.
Nie jest tajemnicą, że Aredino odprawia jakiś rytuał.
O. O, Kroniki Mrocznego Bractwa.
Próbuje wezwać Mroczne Bractwo.
No to zrobimy później.
Ale to go powstrzyma.
Później, rany. Co ja jestem słowem później w tych let's playach? O, to chyba tutaj.
Nie mam z tym nic.
Biała ampułka, tak. Tutaj. Przy okazji odwiedzam jeszcze Wichrowy Tron z innego powodu, ale zaraz to powiem.
Nic mi nie będzie.
Mistrzu, jesteś zbyt sędziwy na tego typu podróż.
Nie, siwe włosów nie ma, to jest...
Nie wiemy, co jest w środku.
Jest dziarski!
Ja mogę tylko.
Dobra, zmieniam zdanie.
Widzisz? Nie czujesz się zbyt dobrze. Usiądź, a ja skoczę po coś do picia.
Gdyby istniał lek, który by mi pomógł, już bym go odnalazł.
Ciekawe, o co chodzi. Siema. O, teleport! A!
Jestem tak blisko odpowiedzi.
O co się kłócicie?
O pracę mojego życia.
Ten zniknął też.
W końcu udało mi się ustalić lokalizację białej ampułki, ale ten wścibski pajac nie pozwoli mi po nią iść.
Twój uczeń? Dzwonię dla ciebie, jeśli powiesz mi, gdzie mam szukać.
Zrobisz to?
Tak, to mój zawód!
Dobrze wiedzieć, że są jeszcze ludzie skłonni pomóc staremu człowiekowi.
<clears throat> Przepraszam. No.
Jest pogrzebana wraz ze swoim stwórcą, Kuralmilem, w dawno opuszczonej jaskini na zachód stąd.
A powiesz, co to w ogóle jest? <clears throat> Przepraszam. Ran zaraził mnie.
Kuralmil był zmyślnym człowiekiem nawet po śmierci.
Co?
Będziesz potrzebować mistrzowskich umiejętności alchemicznych, by dotrzeć do miejsca jego wiecznego spoczynku.
A, Draugr na pewno. Z tym będzie problem.
Na szczęście dla ciebie przygotowałem już odpowiednią mieszankę.
Chociaż smakowałem kilka rzeczy.
Proszę, weź ją.
A super, oszczędziliśmy kłopotu.
Proszę, <coughs> nie ociągaj się. Straciłem już dość czasu, spierając się z moim bezużytecznym asystentem.
Mhm.
Czym jest biała ampułka? Skoro ta... I zwróćcie uwagę, że ta nazwa nie padła.
Legendarna butla, wykonana w czasach, gdy Skyrim dopiero zaczęło obracać się w bryłę lodu.
W epokę lodowcową? Ciekawe, to było epok.
Niewielki pojemnik wykonany z magicznego śniegu, który jako pierwszy spadł na gardło świata.
O. No to stopił się po herbacie, globalne ocieplenie i tak dalej.
Powiadają, że ampułka uzupełni każdy płyn, jaki umieści się w jej wnętrzu.
O. Super!
Dla alchemika, takiego jak ja, jest to czyste wyrażenie praktykowanej przeze mnie sztuki.
U.
Tworzenie z niczego to poezja.
Nie, to zabawa w Boga, to już mi się nie podoba. A dlaczego ampułka jest dla ciebie taka ważna?
Spędziłem całe życie szukając jej.
No i całe życie przeszło chyba.
Przywiodła mnie na to zmrożone pustkowie z ciepłych objęć wyspy Summerset.
Ej, spadaj młody, dorośli rozmawiają.
Całe lata spędzone w bibliotece. Wyszukiwanie maleńkich wiosek i ich miejscowych legend, które zawierały zaledwie cząstkę wskazówki co do lokalizacji ampułki. Nazwałem nawet swój sklep na jej cześć, mając nadzieję, że nazwa zwabi kogoś, kto o niej słyszał.
No, zauważyliśmy. No, ja słyszałem o niej, czytałem w internecie.
A teraz, gdy jest już na wyciągnięcie dłoni, <laughs> 8 bóstw najwyraźniej postanowiło ze mnie zadrwić,
<laughs> Nie martw się, wysłano mnie, dziedzica Ysmira.
gdyż w moim obecnym stanie nigdy nie będę mógł jej zdobyć.
Okej, jeszcze pogadamy z uczniem.
Wciąż tu jesteś? Przynieś mi ampułkę, durniu.
Oj, bo zmienię zdanie. Nie mogę, niestety.
Mój mistrz może i ma trudny charakter, ale tak wiele się od niego nauczyłem.
To dlaczego na niego pracujesz? Bo nauczył go, tak?
Żartujesz sobie? Przybyłem taki kawał z Cyrodiil tylko po to, by z nim pracować.
A, cesarski.
Może nie jest najlepszym nauczycielem, ale samo obserwowanie go wiele mnie nauczyło.
Myślisz, że biała ampułka istnieje?
Nieważne, w co ja wierzę. Ważne, w co wierzy Nurelion, bo to póki co chyba jedyna rzecz, która go trzyma przy życiu.
No dobra, to ruszamy. Taka miła odskocznia od dedrycznych questów. Oczywiście później zrobimy dedryczne questy, ale teraz taką małą przerwę zrobimy. Taka odskocznia.
Dorobiłem się jako kapitan okrętu, ale teraz
Poza tym jeszcze... Ta nieważne. Ta nieważne, zamknij się. W każdym razie jeszcze przyszedłem do Wichrowego Tronu, bo jest jeszcze jeden quest, który trzeba 5 razy podejść do tego miasta. Rozpocznie się... Chyba Krew na lodzie się nazywa ten quest. Tak, detektyw Taran znów będzie w natarciu. Ale muszę 5 razy odwiedzić to miasto. Póki co raz było. Chwilę nie sprawdziłem mapy. Gdzie mamy iść w ogóle? To daleko czy nie? Będzie kat czy nie?
Zgrabianą półkę, super, nie powiedzieli gdzie. Opuszczona jaskinia. No niezbyt daleko, ale chyba wiecie co będzie, prawda? I jesteśmy wewnątrz opuszczonej jaskini. Ale coś mnie chrypa zawarła. Szkielet, 4 złota, nie będzie ci potrzebne. <clears throat> Grany, chrypa mnie bierze, zaraziłem tego starca, no. Durny, trzeba było mu nie pomagać. Jak zwykle wrzeszczemy, by zaznaczyć naszą obecność. Oho, lodowe upiory tym razem. Zwykle są niedźwiedzie albo wilki, zależy od poziomu. A mamy 20? Mamy 22, no. Chwilę, jakie mam strzały, bo nie pamiętam. Rany, kiedy się nauczę? Nie ustawiaj w trakcie nagrywania. Na szczęście krzyki mam już ustawione. Shit. Zauważył mi pewnie. No i nie ruszaj się. A, jest. Dobra. Cardio. A, dobra, wykończę go. A, wykończyłem go, zdążyłem. Haha. I nie zostaliśmy odkryci. Tu jest jeszcze jakaś forma życia. Uj, sporo tych form życia. Albo też nie życia. No padło słowo, że ktoś po śmierci to sprawdzał, prawda? Nie trudno zgadnąć, o co chodzi. Ale las, za krótki jest to las. Trzeba ją rozwinąć. Znaczy dostałem list, gdzie jest drugie rozwinięcie tego krzyku. Kolejny upiór. Aj. No dobra. Na to nie wchodzić, bo to odbiera HP. Okej. Znów. Los, nasza obecność, jesteśmy w środku. Możecie nas atakować. Albo lepiej nie. Chyba w porządku. Jak duże są te jaskinie? Niezbyt duże. O, już wejście jest nawet. Dobra, możemy trochę pobiec. Halo, jesteśmy! Bobo! Koniec ze stealthem! Ho! Ciekawe, co tam jest. Da się wejść? Da się, da się, da się. Nie, nic tu nie ma, poza urnami. Okej, znów kucamy i wchodzimy do środka. Przecież ciekawi mnie, czemu tam są przeformy życia. Czy może to w środku? Dziwne. Bo ich więcej tych form życia, prawda? Widzieliście. Więcej tych czerwonych kropek było. Okej. F5. Uzupełnę. I będzie katastrofa. Schody spiralne, super.
Las białowieski. Czy raczej puszcza się mówi. Wow, sporo. Ludzie to są? Czy też nie? Okej. Robi się groźnie. Bo tu jest ślimak. Ślimak to pułapka. Of course. Nie wejdź na nią. Dziękuję. O, jak się wryspawnował. Kufer. To jest na paraliżująca? O, przyda się. No, mocniejszych przeciwników się przyda. Moja strzała, a miecz sobie zachowaj. Przyda ci się. O. Kolejny gostek. <clears throat> Mam go. O, niespokojny. Będzie trudniej. Aha! Zdążyłem go załatwić. Nice. Ale muszę celować wyżej. Zapomniałem, że tutaj można celować. Tu można celować inaczej. W sensie inaczej, że jak w głowę, to na pewno padnie. Jak ten nekromanta. Chociaż ten trafił, tego chyba trafiłem w serce. Chociaż paru trafiło się takich, co było ale oszukać przeznaczenie. Byli tacy. O, tu jest jeden. Dobra. Patroluję sobie swój teren. O, część osób leży. Śpią. Zapewnimy mu im sen wieczny. Oj, zauważył głowę. Aj, ruszył się. Dobra, załatw go, Gardzio, a ja podwyższę sobie łucznictwo. Nie stój mi na drodze. No, załatwiony. A Kardżio jest zdrowy. A, jeszcze jeden. Usłyszał pewnie ten raban. Ha! Ładnie, w kark. Haha. Ładnie poleciał. Uprzedziłem cię, Kardzio. Pradawne. Bym chciał mieć pradawne zbroje i tak dalej. Jakby ktoś chciał, to po misji dla towarzyszy może sobie wykuć. Trochę żelaza wystarczy. Mhm. Oho. Robi się taki jakby labirynt mały. A, i wstał. Chciałem go uśpić.
No nie chcę, żeby wstawali, wiesz? Proszę. Ten las jest stanowczo za krótki. <laughs> Las za krótki. <gasps> Ile żelaza! Wow, zupgrade'ujemy sobie kowalstwo potem. Zwierciadło! Ta książka była potrzebna, chyba. Tak? Dziwne, powinno się chyba pokazać, że chwile różne. A, moczulka i nie Haldis. No zwierciadło, mam je. A nie chcę? Dziwne. O, dobra. Zobaczmy, jakie tu skarby się kryją, o ile otworzę. A, shit. Shit. O. O, no prawie, no. Tak blisko. No. Kosztowało mnie to 3 wytrychy, ale zobaczymy, czy warto było. Uuu, klejnot duszy i 20 złota. I koszt 3 wytrychów. Ciekawe, taki jeden wytrych kosztuje. Nie wiem, czy jestem na plusie, czy na minusie. Las, tak. Głośny las. Nie kto. No. Coś mi nie wychodzi. Zwykle śpią smacznie, a teraz no. No cóż, druga po południu, aż tak długo. Zniszczona książka, po co mi to? Pradawny hełm, jak chcecie, nie chcecie marnować <laughs> surowców, to tu sobie znajdziecie. <gasps> Żelazo, żelazo, żelazo. Bardzo zdrowe, bo kowalstwo nam się podwyższa. Chyba to już kiedyś mówiłem. Już przestać powtarzać żarty. Uuu, ile tu śpi. No co? Będzie pobudka. Chwileczkę. F5. Tak. Na wszelki wypadek, wiecie. O. Dobra, ten się obudził, ale wraca spać.
Załatwię cię!
Mam nadzieję, że to mówisz do Drauga. O, jeszcze jeden zauważył. Shit, hełma. A czemu mnie? On go załatwił.
To niemożliwe. To niemożliwe.
Chyba przez przypadek coś włączyłem.
To wszystko?
Przez przypadek chyba włączyłem jego dowodzenie. Nie wiem, jak to zrobiłem.